Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z serii gry Free to Play. E, pokażę wam tutaj ostatnio, w co sobie pocinam. E, jest taka fajna gra jak e, World of Warplanes. E, naprawdę ostatnio spodobała mi się ta gierka, w przeciwieństwie do World of Tanks, które zasysam i w ogóle nie wiem, o co chodzi. W to też słabo gram na razie, jeszcze się przekonacie. E, ale ta gra jest bardzo, bardzo fajna, samoloty mi się podobają, ze mną jest Lelo w ogóle jeszcze.
Hejka.
No i teraz tak, e, tutaj jak widzicie mamy jakieś ścieżki rozwoju i niestety nie mam pojęcia, o co chodzi. Tutaj są jakieś samoloty do zakupienia, moduły, taśmy, nie ogarniam tego, nie, og- nie ogarniam tego w World of Tanks, ale co tam. E, lećmy się po prostu bić. E, ja tutaj sobie kupiłem nowy samolocik, jest naprawdę wielgalachny. E, wezmę sobie, zaproszę cię do klucza, Lelo. E, no, już brak gotowości, dawaj. Okej, i lecimy. Haha, dosłownie. E, naprawdę, gierka mi się strasznie podoba, tylko nie ogarniam tego celowania. Widziałem, że tam e, niektórzy, na przykład Gimper czy ktoś, e, grają w jakąś inną strzelankę, chyba War of Thunder, tak to się nazywało. Jestem ciekaw, czy to jest lepsze. Jeśli tam graliście, to możecie dać znać. E, bo obczaiłbym sobie tą gierkę. O, właśnie, będzie ten nowy samolocik. Pierwszy raz nim będę śmigać. No jest naprawdę... E, wziąłem go, ponieważ ma naprawdę tons of damage poniekąd robi. E, także zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Jest jakiś, w ogóle jestem tankowaty, sto siedemdziesiąt hapsów. Będziemy wszystko niszczyć, mam nadzieję. Dobra, tak, tutaj będę, będę bombiarzem ze spacją. Można robić bombiarza. No i cel tutaj jest prosty, trzeba rozwalać wszystko, co jest na czerwono. Zazwyczaj właśnie e, w takich gierkach e, nie wiem, co się dzieje, nie? O, ciekawy ten... O! Ej, naprawdę, jak się kupi samolocik, to już czuć różnicę. Te pierwsze, podsta- te pierwsze podstawowe są słabe.
Gdzie ty jesteś? Chcę cię zobaczyć. O, widzę cię.
O, siema. Ja tutaj wziąłem takiego wielkoluda, tak naprawdę.
A, ja nie umiem tym kierować.
No, jakoś e, inaczej mi się kieruje tym samolocikiem nowym.
No bo są cięższe.
No. Dobra, tam jest radar. Ją, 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 ją. Lecimy do niego. Tak się prezentuje, siemanko. Jestem ciekaw, czy są jakieś jeszcze lepsze gry od uh, World of Air Warplanes. No, już do mnie prują. Zobaczmy mój Tons of Damage. O! To ja rozumiem poprzednim. <laughs> Teraz się wygłupiałem po prostu, a to jakoś pruje. Dobra.
Zbieramy jakiś tam mały damage. A zniszczę sobie to. No, te podstawowe samoloty to panie, to nie to samo. Kurde, śmiesznie się tym kieruje. O, ktoś rozwalił. Dobra, gdzie na ludziska? Dobra, przedostajmy się do przeciwników. O! Kogoś my tutaj mamy. dziewięćset pięćdziesiąt metrów, dobra, polecę do niego. Jeśli nie gracie w World of Warplanes, możecie się rejestrować z refa. Ta gra e, niedawno była właśnie tam w e, zamkniętej becie, teraz jest dostępna dla wszystkich. Także możecie wbijać i obczaić sobie tą gierę. Mi się na razie podoba, ale jestem ciekaw, czy są lepsze... O! Właśnie nie ogarniam tego celowania tutaj. Czy ja coś robię źle? Czy ja jestem taki słaby w to? Dużo nie kosztował ten samolot, więc polecam wam e, rozegrać dosłownie kilka gierek i możecie sobie od razu kupić coś fajnego.
Cel naziemny uszkodzony.
Oh my god, dobra, polećmy na przeciwników, czy będziemy rozwalać te punkciki. Bo jednak najfajniej to się tutaj lata za przeciwnikami. Aczkolwiek może się mija to z celem, nie? Bo mój samolot nie jest stworzony do tego. <laughs>
Nasz sztab został zniszczony. Spadła celność sojuszniczego ostrzału P L O.
Nie, wszystko tylko nie to.
Cel naziemny uszkodzony.
Chciałbym na, na jednym tym, tym, na jednym machnięcie rozwalać te budynki. To będzie coś pięknego.
O, jakiś sojusznik mnie uratował, miło z jego strony.
Ią. No, to podziękuj mu.
Dobrze, bo zaraz się rozbiję o skały.
Kurde, możecie przestać pruć we mnie?
Za duży kąt nurkowania.
Za duży kąt nurkowania. What?
Chyba trochę przegrywamy.
Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry. Jak to? Trochę? E, nie jest źle, bywało gorzej. Dobra, ro...
dwadzieścia dwadzieścia jeden.
Kurde, przestańcie pruć we mnie, złamasy. Dobra, rozwalę ten magazyn. Okej. I elegancko. Tam ktoś się z czymś męczy. A z tym magazynem. Dobra, ja lecę. Nasi, nasi tam poszli do boju w ogóle. Zaraz oni to sami skończą. Po prostu wyżną wszystkich przeciwników. Elegancko. O, i tym się mogę zajmować. Ale dobra, w następnej partyjce po polecimy sobie na przeciwników. Od razu zrobimy charge i pewnie padniemy. Ale to jest najpiękniejsze w tej grze. <laughs> Generalnie właśnie ten system e, rozwoju jest podobny do World of Tanks. O, ostatni samolot wroga, G G. I co, teraz musimy to wszystko zniszczyć? Nie, nie trzeba nawet.
O, a ja się utopiłam.
Jej! Wygraliśmy, no pod sam koniec!
Tak, wpadłam do wody, bo chciałam tak pięknie wyfikołkować.
Mhm. No, ale elegancko.
So close.
Jo, wygraliśmy. Tak naprawdę wykierowali nas.
No, ja tylko latałam.
<laughs> Strasznie nas wykierowali, ale co tam. Dobra, ja sobie mogę pokazać wam różne jeszcze te inne samolociki. Tutaj są właśnie podstawowe. To jest mo mój mocarz. Może, możecie sobie, <laughs> jak na razie ogarnąłem tylko widok zewnętrzny. Walniemy sobie kamuflaż. I walniemy sobie w ogóle jakiś śmieszny nosek. Zastosuj. Dobra, i lecimy, co?
Czekaj, ja chcę zmienić kolor.
A, hangar. Dobra, dawaj, brak gotowości. Okej, jesteś. Eee, bitwa.
Jej. Jaką masz siłę ognia?
Mm, tak, nie mam pojęcia teraz.
A, to dobrze. Grunt to znać swoją maszynę, Adi.
No pewnie, siła ognia trzy gwiazdki, punkty wytrzymałości cztery. Prędkość pół, zwrotność pół. No ten samolot jest powolny i jest tak mało zwrotny. A to jest jakiś tank w ogóle. Siła ognia pięćdziesiąt sześć.
Mam trzydzieści.
No ja go wziąłem ze względu na to, że ma naprawdę spoko y, damage. pięćdziesiąt sześć, ale stwierdzam.
Ale tymi dużymi inaczej się lata niż tymi początkowymi.
No, no wiadomo, że wielki samolot nie będzie taki zwrotny. O, fajny w ogóle kamuflaż.
A mój w ogóle ziomek siedzi sobie na tyłach i strzela do tych, co mnie gonią.
Ciekaw...
To jest fajne.
Mhm. Czech, siema Czech. Dobra, teraz lecimy w przeciwników. Ja tutaj jestem dosyć tankowaty, yo. <laughs> Tylko ja się tak wlekę, po prostu tragedia.
Ścigamy się?
Ta, ja się ścigać z tobą. No to masz jakiegoś, nie, no to masz jakiegoś kurdupelka. Ale jestem strasznie tanki, więc wiesz. I w sumie robię tons of damage. Now and forever. To jest nasze... O, dobra. Jak, jacyś przeciwnicy? Halo, halo, o, widzę tam jakiegoś kolesia. Teoretycznie powinienem wygrać jakieś takie walki. No dobra, dawaj, lecimy na tego typa. Lol, już od... No, zwiewać lamusy, zwiewać. Dobra, lecimy na tego ziomeczka. Dobra, w tej partyjce zajmiemy się tłuczeniem no nobów. Tylko oni są zbyt szybcy. Właśnie też...
A, otoczona!
Szybkość też jest ważna jednak chyba w tej grze.
Au!
No, widzę cię, widzę cię, ale jesteś za daleko. Dobra, doładowanie, turbo.
Chrzanić ich pelota, cokolwiek to znaczy.
Dobra, uciekłam. Dobra, jednak nie. <laughs> Cokolwiek to znaczy, nie. Jak możesz tego nie wiedzieć.
Giń, brudasie. Moją, w ogóle ludzie pierwszą metodą.
No, ratuj mnie!
Ta, jestem tak zwrotny.
O, biegną teraz do ciebie, więc spoko.
To dobrze, bo ja mam sporo hapeków. Samoloty mają, mają hapeki.
Ja też, ale nie lubię.
Ile masz hapeków?
Na starcie mam sto pięćdziesiąt.
Ja mam sto siedemdziesiąt.
Ale twój był droższy.
No, tylko mój jest natomiast... Kurde, czołgiem <laughs> praktycznie, nie mogę tym sterować. W sensie, no wiadomo, że nie jest szybki i nie jest zwrotny. Dobra. No in. Jestem w złej pozycji. A, za mną, mayday, mayday! A, wszyscy we mnie prują, pomocy, drużyno!
Nie wiem, ja pomagam jakiemuś ziomeczkowi z naszej drużyny.
No świetnie, silnik jest uszkodzony.
Świetnie, zaraz zginę.
No idź stąd, typie! Nie! Kurde!
I to chyba się mnie trochę boją. Ha, nie wiedzą, że jestem nowym.
No ten typ, ten typ mnie tak nie lubi, on zastosował moją technikę, czyli e, <laughs> zszarżować się na wroga i po prostu się z nim zderzyć. I to jest jedyna metoda na zdobywanie fragów. Dobra, zobaczcie teraz sobie tryb widza, zobaczymy co, por co porabia Lelo. O, siema, taki masz samolocik. Ej, całkiem, całkiem zajebiście wygląda twój samolocik. I w ogóle masz typa, który strzela tam z tyłu.
Wiem, widzę. Tak myślę, jak stąd uciec.
No ur... Poczekaj. Ej, ten, ten jest całkiem śmieszny.
Chyba się z nim zderzę.
No, najlepsza metoda, poczekaj. E, przed tobą jest, za tobą jest.
No wiem. Wiem, jestem otoczona, zauważyłam, wyobraź sobie.
No trochę tak, o, narka.
No.
No, i bum.
Gdzie są ludzie z naszej drużyny? Aha, jest siedem do dwudziestu trzech, to wiele wyjaśnia, czemu latałam sama, bo nikogo nie było.
No, trochę przegraliśmy to.
Przegraliśmy.
Ale dobra, w takich momentach po prostu wychodzicie do hangaru, chrzanić tą grę i bierzecie następny samolot. Dobra, zaprezentuję wam jeszcze coś ciekawego, który to był fajny. A, chyba czterdzieści pięć, o tutaj są... Chyba ten, tym sobie ostatnio jeszcze pocinałem. Dobra, no, brak gotowości masz, wbijaj.
Myślę, co wziąć.
Mm, okej. Ja wezmę tego. O, trzeba będzie naprawić tamto? My god.
<laughs> Dało się nie rozbijać.
W ogóle, nie wiem, fa fajnie jakby mi ktoś wytłumaczył, o co chodzi. Ktoś, kto grał w W O T, powinien ogarniać się na e, tych rozwojach tutaj. Ja tego nigdy nie, nie ogarniałem w World of Tanks. W ogóle w tą grę byłem beznadziejny.
Ale to... ta gra sprawia mi jednak radość z samego latania. To jest naprawdę fajne. Kiedyś, kiedyś właśnie chcia-, szukałem takich gierek, a było ich naprawdę mało. Albo symulatory, pamiętam moje pierwsze symulatory latania, w które grałem. To było tak kosmicznie <laughs> trudne i głupie. Jeszcze miałem kiedyś taką grę i była zbagowana jak po prostu Surgeon Simulator. Te pierwsze wersje. Było podobnie.
No a takie gry zawsze są bugowane.
No. Nie no, to była kiedyś stara gra. Mówię o takich mega, mega starych dawno. A wyglądały też znakomicie. Dobra, charge'ujemy na przeciwników, chrzanić to. O, ale tym da się sterować, ludzie, nie? Widać. Ją, ją. Dobra, będę oszczędzać sobie doładowanie, bo ja chyba zawsze to wywalam niepotrzebnie. Dobra, jakiś wróg na horyzoncie powinien się pojawić. Gdzieś tutaj. O, dobra, widzę jakiegoś cwaniaczka. No i weźcie tu kogoś trafcie, nie? Dobra, jak jesteśmy za nim, to znaczy, że jest git i zaraz go nie będzie. O, critical bijacz! Infinity mam po prostu. Na moim karabinie. Elegancko.
A świetnie, morduję i co?
Asysta.
Broń się przegrzała.
<laughs>
<laughs> Dziękuję.
Jo, ja mam asystę. Dobra, lecimy, lecimy tam.
Jo, ja zaraz zginę.
Bo tam kogoś łapią.
Nasz sztab został zniszczony. Spadła celność sojuszniczego ostrzału P L O.
No nie, tylko nie pelot. W ogóle nie mam pojęcia, o co chodzi z tym pelotem.
Ja też nie, ale cały czas to w każdej grze jest.
<laughs> No. Nie no. Jeśli jest to jakiś ekspert od właśnie takich gier samolocikowych, to e, jeśli...
To może nam wytłumaczyć.
Tak, albo jeśli jest jeszcze jakaś inna taka fajna gra, to też jestem ciekaw. Dobra, na plecki mu. No, come on, come on, ziomeczku. Nie ogarniam w ogóle celowania w tej grze. Nie, mój silnik.
Ła, dostałam z czegoś. Ła, biją.
No chodź do mnie, nie uciekaj. O kurde, jaki skubany jest zwrotny.
Help me, help me.
Ten typ dobrze lata.
Ła, chyba zaraz padnę.
Za duży kąt nurkowania.
Za duży kąt nurkowania! Wszystko tylko nie kąt nurkowania. O, ich jest trzech, what? Dobra, przynajmniej będzie łatwiej trafić. Trafiono sojusznika? Gdzie tam był sojusznik?
<laughs>
What? Mój silnik. Dobra, ja jestem chyba troszeczkę otoczony. Dostajemy bardzo po dupie? Czy mi się wydaje?
Nie, wygrywamy w sumie, ale ja zaraz wybuchnę, mam czternaście H P.
No nie, nie można użyć doładowania. No to jestem już e, w złej pozycji.
Ja jestem na jeden strzał.
Otoczyli mnie trochę. Kurde.
Zbejtowany jak dziecko. Pomocy, ja jestem na... Jeden strzał też praktycznie.
Ile masz hapsów?
Dobra. Sześć. Skrzydło uszkodzone, silnik uszkodzony.
A ja... Ja mam czternaście.
Ja będę sobie teraz tak latać i marnować ich czas. Może to jest moja jedyna... Nie. Epicka eksplozja. Lol, dobrze się z moim nie zderzyłem. To byłby fail. Double kill. A ty żyjesz?
No, rozwalam pociąg pancerny.
What?
Chcę się z nim rozbić.
<laughs> Tons of damage, dobra, wyłazimy. Zagramy sobie jeszcze jedną? Kurde, jak ja się wkręcam w tą grę, fajnie mi się tutaj pogrywa w to.
Ja w sumie mam mało czasu, ale jeszcze jedną gierkę mogę pyknąć.
Okej, e, to dawaj.
A mój super samolot <laughs> wrócił z poprzedniej wojny.
No to lecimy. No ja wezmę mój po prostu czołg, a nie samolot.
<laughs> Latające czołgi O P.
No, dokładnie.
Riot please nerf.
Nawet nie wiem, kto wypuszcza. Nie znam firmy.
No ja też nie mam pojęcia.
No. Dobra, to będzie ostatnia gra. Teraz wypadałoby coś ugrać.
No wygraliśmy jedną.
Prędkość. A jaką masz prędkość i zwrotność?
Nie wiem.
No masz tam twój samolot, nie?
Wiem, ale... No nie wiem.
Ja mam naprawdę niesamowitą. O, ale mam też typka, który strzela tam z tyłu.
Nie wiem, zwrotność... No ja też mam tego z tyłu. Zwrotność mam słabą, bo strasznie ciężko się manewruje tym.
No, ja mam te, też tak, taką kłodę. Dobra, szarżuję na przeciwników.
W sensie mam wrażenie, że on strasznie łatwo się przechyla i zaraz spadam. Potem muszę próć do góry i tak w kółko.
Mhm. Wiem, że tutaj ludzie można kupować jakieś bomby, różne bajery, rowery.
Jestem najlepszym bombiarzem.
No, <laughs> jesteś bombiarzem z Minecrafta.
<laughs> A czemu ja, ja nie chcę prowadzić?
Dawaj za mną. Zresztą jestem taki wolny.
Dobra, robię, robię dzikie manewry. Zaraz ja się utopię.
Jestem najwolniejszym samolotem na świecie.
Nie wierzę. Nie wierzę, zawracałam się i się utopiłam w wodzie.
No już się utopiłeś? <laughs>
<laughs> Musiałam zawrócić i myślałam, że zdążę.
Lol, Lelo król samolotów.
Idę patrzeć, co ty robisz. No.
Dobra.
Ile mam? Ja nie mogę cię znaleźć. O, był gracz flipiński.
Nara, frajerze.
Całkiem ładny masz samolot, taki niemiecki.
Dobra. Pierwszy cel zniszczony. On jest ruski, tak mi się wydaje. No, zniszczyli mi naprawdę silnik, już nie mogę użyć do ładowania. Świetnie. Wiem, że tutaj można kupować sobie różne apteczki, jakieś zestawy do naprawiania, nie? O, dobra, tam lecimy, bo tam jest jakiś bałagan.
Będę ci mówiła, co się dzieje.
Dobra, ale wiesz co, zanim ja tam dolecę,
Yy, ktoś za tobą leci i pewnie zaraz zacznie ci strzelać w ciebie.
no to po prostu spełnienie moich marzeń.
Ktoś w ciebie strzela.
Wiesz co, ja nie mam doładowania, więc...
Więc chyba giniesz.
Nie mam też doładowania, więc jest mi troszeczkę smutno, nie powiem.
Ej, ale to ma takie animacje, że masz rozwalone skrzydła i tego nie widziałam, jak grałam.
What? Cel trafiony.
No ale jak ciebie oglądam, to masz zniszczone lewe skrzydło.
No nie, nie jestem, no ja wiem, ee, gram w ogóle ludzie na średnich detalach, żeby to się ładnie nagrywało. W sumie mogłem przetestować to na wyższych, bo to powinno chodzić całkiem płynnie. Dzięki temu też, że nagrywam action, bo jakbym to nagrywał frapsem, to po prostu mój komputer by umarł.
Teraz się gdzieś rozbijesz, mam takie <laughs> dziwne wrażenie.
No ja, wiesz co, mój samolot nie jest w najlepszej kondycji, bo ledwo skrzydło się.
<laughs> Jeszcze jakoś tak dziwnie dymisz.
Silnik... Nie mam doładowania, dziwnie dymie, prędkość spada.
Masz kogoś na plecach tak w ogóle.
No to po prostu spełnienie marzeń teraz. Silnik się zespół. Zepsuł. Eee, tak, teraz na pewno będę królem. Dobra, teraz po prostu odwrócę uwagę od moich. No leć, samolociku, leć! Dawaj, samolociku.
Silnik jeszcze się trzyma, ale nie obciążaj go.
Dobra, jeszcze się trzyma, ale nie obciążaj go. Dzięki za info, ziomku. Dobra, także to by było na tyle. E, takie nasze e, małe gry. <laughs> Takie pogrywanie w World of Warplanes. Dobra, my się z wami żegnamy i nie wiem, może będą jakieś e, następne odcinki, albo może z jakiejś podobnej gry e, z samolotami. Na razie.
Na razie.